Kochanie, melduję posłusznie, że dzisiaj paczuszki będą lecieć do klientów, czyli reniferek i bombeczki metodą dekupażu się masz przygotowuje. Jest, żeby zakleić i jest taśma, melduję posłusznie i będzie zaraz ten yy, yy, sznureczki będą zmieniane u bombeczek. No. A nie da rady trochę tego kartonu tak obciąć?
Nie.
Te bomby będą wysył, wysyłane, moi drodzy. Bomby. Weź mi już nie pokażę, bo mnie aż już tak łapie. I takie sznureczki do bomby. Ale to bardzo, bardzo dziękuję. Jestem najszczęśliwszą osobą po słońcu. Bardzo, bardzo dziękuję z całego serducha. Mi się morda cieszy. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie pamiętam pani hashtagu, ale nie...
Tego? Imię Asia.
Asiu, bardzo dziękuję i w podziękowaniu, tak jak rozmawialiśmy, jutro poleci do, dla ciebie w podziękowaniu prezent ode mnie i od mojego męża. Bardzo, bardzo, Asiu, dziękuję. Nawet nie wiesz, jaka ja jestem wdzięczna, że mam takie osoby jak ty przy, przy sobie. Bardzo, bardzo dziękuję. Ja pitole! Już mogę z mężem wychodzić na dwór normalnie. Ja wierzysz w to?
No. Malutki się zrobił. Taki luźny trochę. Trudno.
Może poprzykręcać.
No trzeba będzie dokręcić, no.
Musisz. Jeszcze raz bardzo.
I pod ten.
Rączki, nie?
Uff.
A rączki są?
To chyba są... Nie, to nie są chyba rączki. Czy są rączki? Chyba tak.
Bo bez rączek. Tak, to są rączki. Bo podnóżek tu jest, ko.
No ja wiem, że to podnóżek. To są te boczki.
To rącz... Jeszcze raz bardzo dziękujemy, prawda, kochanie?
Tak, super.
Bardzo, bardzo dziękuję. Nawet nie wiem, jak się odwdzięczyć. Dziękuję. Dziękuję. Ja wiem, że słowo dziękuję za takie coś jest za mało, ale dziękuję z całego serca. W imieniu swoim i w imieniu mego męża. Bardzo, bardzo dziękujemy. Aż mi się płakać chce.
Nie płacz.
Dziękuję, jeszcze raz dziękuję, po prostu dziękuję. Słowo dziękuję wiem, że za mało. Dziękuję z całego serduszka. Dziękuję. W końcu będę normalnie siedzieć jak dziewczyna, a nie jak jakiś konik garbusek. Aż mi telefon wypadł. Bardzo, kochanie, cieszysz się? Tak.
No.
Tylko koła trzeba jeszcze zobaczyć. Czy można zmienić, bo pamiętaj, że to... Ja się boję! Tomek, bo ja spadnę, ja się...
Nie spadniesz. Śpiętaj.
W końcu mogę znowu zatańczyć! Jest! Jest mi... Jeszcze raz dziękuję, moi drodzy! Dziękuję z całego serca, że jesteście! Dziękujemy?
Dziękujemy? Dziękujemy?
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Jestem zwycięzcą! Jestem najszczęśliwszą osobą, jaka istnieje w życiu. Kocham was, dziękuję wam, że jesteście.
Zaraz idziemy na spacer.
Idę na spacer z bąblem swojego rumaka wypróbować.
Jadę.
Moi drodzy, mam nowego rumaka z tego. Dziękuję ci, Asiu, z całego serca. Ale ja siedzę taka zgięta, bo ja się boję. Bo na nim bym prosto mogła usiąść, ja się boję, bo zawsze siedziałam taka zgarbiona jak teraz i się boję. Zmieściłam dupę, czyli jest dobrze, moi drodzy, Patrycji dieta działa. Boję się, ja spadnę z niej. Ja spadnę.
Pies cię przytrzyma. Bąbel.
Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Kocham was i pozdrawiam was wszystkich. Idę mojego rumaka wypróbować, czy się nadaje na rumakowanie. Kocham was, dziękuję wam wszystkim z całego serduszka i tobie, Asiu, szczególnie dziękuję z całego serduszka, że jesteś, że mi podarowałaś ten wózek. Postaram się jakoś się odwdzięczyć. Będę się starać z całych sił. O Boże, Tomek, ja mogę prosto usiąść, jeszcze mnie kręgosłup boli.
I miała wyjść akurat, ale ten kurier zapukał do drzwi i tak wyszło.
Pokaż, ile masz miejsca jeszcze.
Jeszcze mam miejsce, panie, jeszcze ty byś się zmieścił. Tylko te, teraz muszę biodra inaczej ustosunkować i dlatego one takie garba, garbate są, bo, siedzą, bo siedziałam garbato na tamtym wózku i dlatego. Jeszcze, jeszcze mój Tomek by się zmieścił, moi drodzy, z bąblem. Ja pitole, ja się boję! Boję się wyprostować.